Katarzyna Lubońska na dzień przed galą G S W w Międzychodzie, witam.
Witam.
Irene, Iren Racz, tak? Wydaje mi się, twoja rywalka z, z Węgier. Tak na papierze wydaje się, że to jest najbardziej niebezpieczna rywalka, w, z jaką miałaś okazję się zmierzyć. Co ty na ten temat sądzisz?
No na pewno jest najbardziej doświadczona z y, wszystkich moich dotychczasowych zawodniczek. Ma na koncie y, ile? Siedem walk. No to dosyć dużo.
Tak. Tak. Czy Agnieszka Niedźwiedź, z którą właśnie twoja rywalka walczyła, podpowie- Agnieszka to wygrała, czy ona podpowiedziała ci, bowiem znacie się, trenujecie czasami, sparujecie razem, więc na pewno Agnieszka zdradziła ci kilka jakichś informacji na jej temat.
Znaczy nie rozmawiałam akurat z Agnieszką na ten temat, y, bo rozmawiałam z Pawłem, który mi po prostu powiedział, jak wyglądał, y, jak wyglądała ta walka, jak przebiegła.
Jestem zaskoczony. Mhm.
Y, powiedział mi właśnie tyle, no tyle, że zdołała ją sprowadzić, rzucić do parteru i tam poddać.
Mhm. Mhm. Czyli rozumiem, że ty jesteś zawodniczką, która nie ogląda walk swoich rywalek.
Wcześniej y, oglądałam, a jakoś tutaj do Iren nie ogl- widziałam jej jedną walkę z Anią Fucz, dlatego że początkowo miałam się właśnie z nią bić i no i właśnie dlatego obejrzałam, a później stwierdziłam, że nie będę oglądała jej walk. Y, od tego właśnie są trenerzy, oni bardzo dobrze rozpracowali ją, trenerzy czy Piotrek właśnie, i każdy dodał coś od siebie, każdy ją y, prześwietlił, <laughs> można powiedzieć, i no i oni się tym zajęli.
Rozpracowali. Mhm. A na ile przed się dowiedziałaś o zmianie? O zmianie rywalki?
O zmianie rywalki? Y, nie, to, to już długo, bo to po, początkowo było po prostu, że miała być Ania Fucz, a tam coś nie wyszło i już od razu praktycznie była Iren, także od samego początku to już była Iren.
Ja rozumiem. Mhm. Czy w jaki, w jaki sposób tak naprawdę przebiegła historia tego pojedynku i K S W trzydzieści trzy, bo jakby odstęp pomiędzy tymi pojedynkami jest, no nie jest duży, tak? Więc no jest to jakieś swego rodzaju no, spore wymaganie dla ciebie, prawda?
Mhm. No jest to faktycznie dosyć y, krótki odstęp czasowy. Najpierw, y, najpierw miałam w sumie walkę w Międzychodzie, dlatego tak wyszło.
Mhm.
Y, w K S W miałam się bić w Częstochowie, a że odwołali tą galę i no, ja nie wiedziałam wtedy jeszcze, że będę biła się w Krakowie.
Mhm.
Dopiero później mnie o tym poinformowali i tak zostało, że będę biła się te dwie walki.
Mhm. Ja przede wszystkim chciałbym się skupić na tym jutrzejszym pojedynku, a kiedy przyjdzie czas, to porozmawiamy sobie o Krakowie, ale jedną taką kwestię właśnie, ponieważ Karolina Kowalkiewicz, z którą też od czasu do czasu masz okazję sparować, ona już ma kontrakt z U F C. Ja, ja tak ewidentnie pomyślałem, kiedy była, padła wiadomość o tym, że podpisujesz kontrakt z K S W, że masz być taką następczynią. Co prawda każdy lubi swoją drogę tworzyć bardziej niż być takim następcą, ale jesteś gotowa do takiej roli właśnie, żeby być tą taką reprezentantką polskiego M M A, bo najwyraźniej, tak mi się wydaje, taką, taką rolę dla ciebie przyszykowano.
No wydaje mi się, że jestem gotowa. Oczywiście czas wszystko pokaże, wszy- zobaczymy. Mm, Bardzo chciałabym. A jak będzie, zobaczymy, ale mówię, no wydaje mi się, że jestem gotowa.
Super, w takim razie tego Ci życzę. Jutrze, jutrzejszego przede wszystkim udanego show i widzimy się jeszcze w Krakowie.
Nie dziękuję.